Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale Zakręcona Pozytywnie. Lecimy dzisiaj z wagą. Myślcie sobie, drogie kochane wagusie, o tych osobach, które macie w serduchu na myśli, z którymi nie macie kontaktu. I po prostu zobaczymy, co Wam tutaj wyjdzie. Co ta osoba w wiadomości po prostu chce Wam przekazać, wagusie, drogie kochane, powiedzieć. Lecimy, lecimy dalej. Jeszcze nam trochę tych, słuchajcie, znaków zostało, także. Co chcecie? U. Co chcesz, co chcecie powiedzieć znaku wadze? Czekajcie, tylko rękę zmienię. Co chcesz, co chcecie powiedzieć wadze? Co chcesz, co chcecie powiedzieć znaku wadze? Czy jest jeszcze coś już tak na odchodne? Co chcesz, co chcecie powiedzieć znaku wadze? Mhm. Dobra. Już nic nie wypada, także już nie. Czekajcie, tutaj coś się rusza. Dobra. No to, drogie wagusie, lecimy z wiadomościami od tych osób, od tej osoby. Wiem, czego chcę, idę na całość. Zacznijmy od nowa. Teraz doceniam Twoją prawdziwą wartość. Uuu. Daj mi dobre słowo, wróci do Ciebie, jak bumerang. Muszę siebie chronić. Nie szukam miłości na chwilę, lecz na stałe. Odkąd się poznaliśmy, nie wyobrażam sobie życia bez Ciebie. Jeśli ktoś o Ciebie się martwi, pisze, uszanuj to, gorzej jakby ktoś miał Cię gdzieś i milczał. Dajesz w kość. Mhm. Dobra, lecimy dalej, wagusie. Ja tu rządzę teraz i rozdaję karty. No i jeszcze czego. <laughs> Nie nadaje się do stworzenia związku stabilnego i poważnego, sorry skarbie. Jestem gotowy na zaangażowanie się na krótką metę. Żeby osiągnąć marzenia i spełnić je, musisz dbać o siebie i dać z siebie wszystko i zaryzykować. Udowodnię Ci, że mi zależy. Nie tylko słowami, lecz czynami. Zacznij ufać sobie i szanuj innych. Nie ufaj kłamstwom. Mhm. Wkradła się rutyna. Pamiętaj, ten, kto jest na szczycie, zaczął od małych kamyków. Nie rób huśtawki emocjonalnej.
Nie używaj brzydkich słów. Dobra. Jesteś najlepszym prezentem, jaki dostałam, dostałem. Mam być szczerość do bólu. Nie rób fejków, nie nasyłaj znajomych, czuję, że to ty. No Wagusie, wiecie co? Zakończam przyjaźń i miłość, bo mnie męczy. Boję się zaangażowania i zobowiązań. Chcę, żeby ta relacja się na nowo narodziła. Od podstaw. Chcę Cię poznać bardzo chętnie. Gdy nie robisz mi mętliku, jestem bardziej spokojny, spokojna. Nawiązuję nowe znajomości. Patrzę sercem, nie oczami. Jesteśmy bratnimi duszami, bliźniaczymi płomieniami. Nie pozwolę Ci skrzywdzić. Kłamstwo było łatwiejsze niż powiedzenie prawdy. No pięknie, ktoś was skłamał. Nie mam na ciebie siły. Przepraszam. Chcę ciebie. Naucz się ustępywać i iść na kompromis. Planuję stabilizację. No ciekawe ta osoba jest. Planuje zobaczyć stabilizację, a nie jest gotowa na stabilizację. Bardzo ciekawe czytanie macie. Nie przejmuj się opinią innych, nie warto. Próba tego, co budowaliśmy, nie może się spełnić. Nie było to stawiane na stabilnym fundamencie. Zmieniam się dla ciebie. Pracuj nad sobą i swoją pewnością w siebie. Jesteś opcją zapasową. Hmm. Brakuje mi czułości, bliskości i ciebie. To jest to. Nie mogłam, nie mogłem pozwolić na zbliżenie się z tobą. Spełniam swoje marzenia. Z kamieni rzucanych mi ci pod nogi zbuduj schody, które poprowadzą cię na sam szczyt. Odkryłem, odkryłam o tobie całą prawdę. Udaję, że mi nie zależy. Teraz wiem, kto jest kim, kto mi dobrze życzy, kto nie. Kto jest nikim, na kogo trzeba uważać. Ciekawe. Ech, nie wtrącaj się w moje życie, bo jeszcze się zdziwisz, jakie może być ciekawe niż twoje. Pragnę cię, więc idę po ciebie. Nie jestem zadowolony, zadowolona z tego, co dzieje się między nami. Próbowałam, próbowałem cię sprawdzić, dokąd dojdzie ta znajomość. Związki mnie przerażają. Zawsze ci podam rękę, nieważne czy mnie lubisz, czy nie. Z tej znajomości wieje nudą. Wyjaśnij mi całą sytuację na spokojnie. Przydałaby się pikanteria w tym związku znajomości. Odnajdź to, co kochasz, a nie wątpisz w siebie. Ciekawe. Marzę o tobie i śnie. Brakuje mi bliskości, czułości i ciebie. Nie mów tylko działaj, ty więcej mówisz, mało działasz. Widzę cię jako męża, żonę, matkę, ojca. Jesteś cudowną osobą, nie wiem, czy na ciebie zasługuję. Hmm. Nie żyj w iluzji, tylko ruszaj przed siebie. To prawda, że mnie zdradzałeś, zdradziłeś. Nie poddawaj się, walcz o to, co kochasz.
Karma przepracowana, wnioski wyciągnięte. Mega mnie zraniłaś, zraniłeś. Mhm. Buduję dom. Nie czekaj na mnie. Mam mętlik przez ciebie. Czekajcie. Biorę za to, co oswoiłam, oswoiłem odpowiedzialność. I znowu ta sama śpiewka. Nie stój w miejscu, ruszaj naprzód. Nie jestem pewny, pewna, jaką podjąć decyzję. Nie odezwę się wcale. Wybujałeś, słuchajcie, ktoś tu ma jego dumę. Czekajcie. To są te wiadomości. Jeśli chcesz być szanowana, szanowany, szanuj innych. Kawa na ławę. Czekajcie. Chciałabym, chciałbym podzielić się z tobą dobrą wiadomością. Coś mi w kostce strzeliło. Lubię ryzyka. To właśnie, słuchajcie, widać po tym czytaniu już tutaj. Takie marudzenie, takie, wiecie, takie zwalanie na kogoś winy. Podejmę w końcu wybór i decyzję. Marzenia się spełniają. Chcę z tobą spędzić całe życie. Zostałam, zostałem zraniony tyle razy, że nie potrafię tego zliczyć. To się weź w garść. Co nie, Wagusie? Planuję ślub. Uuu, słuchajcie. Jeszcze zatęsknisz za mną, zobaczysz. Wątpię w to. Dwie osoby mają się starać, nie tylko jedna. Dokładnie, słuchajcie. Każdy jest równy. Tęsknię za tobą. Jeszcze, ale zobaczcie, jak śmiesznie się złożyło. Wios, y, jeszcze zatęsknisz za mną, zobaczysz. W czwartym puli podpunktowej jest tęsknię za tobą. Tęsknię za tobą. No ciekawy, ciekawy gość, ciekawa babka, że tak powiem. Nie obrażając nikogo, pośmiejemy się. Do siebie też trzeba czasami, pamiętajcie, mieć dystans, ja też waga jestem, także <laughs> czuję, że odchodzisz ode mnie. Mhm. Mam żal do ciebie, jak mnie traktujesz. No wiecie, jak sobie ktoś zasłuży, tak się traktuje kogoś, nie? Moja intuicja przecież są dobre. Nie zawsze są, słuchajcie, dobre te przeczucia i ta intuicja. Czuję, że ta znajomość się rozpada. Pamiętajcie jedną rzecz. Znajomość się nie rozpadnie dobra. Znajomość się rozpadnie, która nie była stawiana na stabilnym fundamencie. Zostaw mnie w spokoju na jakiś czas. Nie mogę patrzeć, jak jesteś smutny, smutna. Zdradzam cię. Uuu, uleczmy to. Robię karierę. Nie sprawdzaj mnie więcej. Przegrywa ten, nie kto padł, lecz ten, kto nie chciał powstać. Prawda? Za mocno cię kocham. Mhm. Słowa bardziej bolą gorzej niż pięść. Uwierz, że jeszcze będziesz szczęśliwy, szczęśliwa. No właśnie, jestem, słuchajcie. <laughs> Wiem wszystko o tobie. Dziękuję za to, że mnie olałaś, olałeś dla kogoś innego. Wiem, naważyło się piwa, trzeba je wypić. Przestań mnie testować i sprawdzać. Jestem uparty, wiem o tym. Jestem uparta, uparty. To co, zgoda? Mam strach przed zranieniem.
Nie obchodzą mnie kłamstwa na mój temat, bo znam swoją wartość i znam całą prawdę o samo sobie, sama o sobie. Zakończam przyjaźń nietoksycznej miłości. Brawo, ktoś tu, słuchajcie, zakończa jakieś rozdziały, które po prostu dusiły go, jeszcze tłumił sobie. Przez te rozdziały nie mógł wrócić. Teraz się sprawdzam sam. Uuu. Sama. Cały czas widzę, jak tam stoisz z nim, z nią. Nie będę za tobą ganiała, ganiał. Droga wolna. Ciężko jest ci na nowo zaufać. Moje serce jest twoje i dla ciebie bije. Czemu mnie nie szanujesz? Nie możesz zmienić kierunku, ale możesz inaczej postawić żagiel. Trawa tam nie była taka zielona, jak myślałam, myślałem. Obserwuję uważnie twoje zachowanie. Szukałam, szukałem ciebie wszędzie, było warto. Niedługo się spotkamy. Ochładzam relacje. Już się nie mogę doczekać, kiedy cię zobaczę. Zapamiętaj, mnie się nie rani. Uuu, ego z dumą urażone, patrzę. Naucz się doceniać to, co masz, zanim doceni ktoś ci inny lub czas. Zaufaj mi w końcu. Ten związek jest mega namiętny, ale i męczący. W tej relacji znajomości czułam, czułem się jak opcja zapasowa, nie jak twój priorytet. Zasługujesz na więcej. Wyjaśnij mi w końcu, czy to prawda, co mówią o tobie inni. U. Czuję, że mnie okłamałaś, okłamałeś. Będę cię motywował, motywowała codziennie do działania. Nie trzeba, sama się motywuję. <laughs> Was motywuję. Nie no, tak żartuję. Naucz się komunikacji. Chcę być osobą szczęśliwą tak samo jak ty. Rozpiera mnie ego i duma. No słuchajcie, po tym czytaniu to to widać. Będę o ciebie walczyła, walczył. Zmieniam się dzięki tobie i dla ciebie. Ta odległość mnie dobija. Zależy mi na tobie, zrozum to w końcu. To, co jest między nami, nigdy się nie skończy. Jesteś niedojrzały, niedojrzała emocjonalnie, bo nie masz swojego życia. Czuję się czasem samotny, samotna. Chcę spełnić twoje i swoje marzenia. No słuchajcie, ja już akurat, powiem wam szczerze, spełniam i nie żałuję. Powolutku, jakoś do przodu. Nie jesteś moją zabawką. Rusz naprzód. Spotykam się z byłym z było. Mówiłem o tym. W końcu wiem, na czym stoję, dzięki. Planuję wziąć ślub, założyć rodzinę. Powodzenia. <laughs> Jestem tchórzem, przepraszam. Naucz się pokazywać uczuć i emocji, szczerych rozmów, a nie się zamykasz w sobie. Czuję, że twoje intencje są ok. Podglądam cię w internecie. Ciekawe. Poczekam na ciebie, bo warto, ale ty potrafisz marudzić. Staję się lepszą osobą. Znajdź kompromis. Jestem na tyle dojrzała, dojrzały, że wiem, co robię. Trzymaj się, cześć!